Jaka była prawda, jeżeli chodzi o pobieraną prowizję z waszych współprac?
Nie mogę ci tego powiedzieć.
Ale czekaj, ale to było niewolnicze, czy nie?
A znaczy się umowa, procenty, pro, procentowo to nie było niewolnicze, tylko po prostu warunki, jakie tam gdzieś tam, kary umowne jakie były, to, to bardziej tak, że ty nie możesz zrobić tego, ty nie możesz zrobić tamtego. A było nam ten wmawiane, że jak były te umowy do podpisania ze spółką, no że tych kar w ogóle nie będzie, to musi być tylko dla spółki. A później jak się zaczęliśmy rozchodzić, to dostajesz jeden list, drugi list, trzeci list, no i takie, wiesz, mydlenie oczu i podpisywanie umów pod presją. Dawaj, dawaj teraz, bo jutro to już potrzebujemy. Gdzie ty nie...
Okej, no ale też w książce o tym piszesz, że ty byłeś jednym z tych, który nie podpisał ugody, dlatego możesz dzisiaj mówić.
No. Znaczy się, czy ja wiem, czy mogę mówić? Nie wiem, czy mogę mówić, ale się tego nie boję mówić po prostu. Ale po prostu gdzieś tam nie wiem, wiesz, ja się nie boję pozwu. Ja pierwszy pozew, do sądu, pierwszą sprawę to już miałem, jak miałem dziewięć lat. Ja się takimi straszakami raczej nie boję.